Siemanko majstry, jesteśmy na torze w Siedlęcinie. Obchodzimy sobie dzisiaj trasę <clears throat> dzień przed zawodami. Jutro są zawody u nas w Siedlęcinie.
Pa, pa, pa.
I ogólnie to nagrywamy... O, fajno.
Elegancko.
Ogólnie to nagrywamy
O.
jakby vloga z obejścia trasy. Jutro osobno film, też w sumie vloga pół na pół <clears throat> z kamerką na klasie na szelkach. Będę startował. Osobny jutro też filmos. <clears throat> No i teraz dogrywamy do filmosa, który wylatuje w niedzielę. Jutro o 16:16. Majstry zadzwoniła do mnie w połowie tygodnia jakoś pewna osoba. Chciała się spyknąć, pojeździć. Ogarnęliśmy temat. W sobotę w Instagramie żeście też dali w głosowaniu, że ma być właśnie film nagrywany wtedy.
Uuu. Malina.
Czekaj chwilę. Spyknęliśmy się majstry z tym ziomalem. Zerki dla ciebie jak oglądasz. Zrobiliśmy robotę. Naprawdę fajny film wyszedł. On jechał, pojechaliśmy w sumie podobną trasę jak teraz idziemy. On mnie nagrywał z tyłu z elektryka.
Dobre warunki będą jutro, co?
Teraz gorzej.
<clears throat> No.
<laughs> Także majstry, jutro dajemy piec na zawodach. Subujcie z dzwonem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco. Pamiętajcie o łapeczce, jeżeli materiał oczywiście to zasłuży. Komentarze co sądzicie o nagrywkach. Miłego oglądania. Lecę zaraz kończyć furatę i jutro dajemy piec w cholerę. Miłego oglądania, majstry. No to teraz Kuba.
Jesteście.
Nie tam.
I to jest?
250, 4 tak.
250.
Jadę na chwilę tam na górkę. Zaraz jeszcze marker ma być, wiesz, który.
No wiem. Ty jedziemy lasem się przejechać?
No dawaj teraz.
To chodź tam pierw na chwilę jeszcze, ja sobie na...
Siema.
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 Sauna jest, panie.
No, mega fura.
No śmiej
Jakiś lasek potem?
Co?
Jakiś lasek potem? Szybko.
Wiesz co, muszę rozbić ręce, więc ja po torze dzisiaj, nie?
A, bo... No spokojnie ten, dobra. Nie widzieć na to.
Zacznę filma. Z tyłu jaka tu jest wielka chłopa. No. Ale przednia jest teraz chyba prawie jak masz. Ile masz przednią? Jaki jest wymiar?
Nie wiem nawet.
Gdzie tu jest? Jest. Ty! Identyczne. Ja mam dwie takie teraz. 90-90. Tylko ty masz 2,1, a u mnie jest 19, nie? <laughs> Mniejsze. Bo teraz zmieniłem na te 90-92. Ale lepiej jeździ teraz. Zmieniłem zębatę na większą.
A ty na filmie to się wydawało większe.
3. Nie, to jest taka zabawka sobie. Weź troszkę. Odpal go. Czekaj, nie dawaj jeszcze manetki. I tak o, tu masz chyba, bo tu jest sprzęgło w motorze, nie?
No.
A tu jest tylny hebel, a tam przedni. Tylko gaz.
A jak on tu, nie?
<laughs> Nie, nic. Tylko gaz, manetka.
Aha, po prostu... A!
Automat ma. No, jak przesiadł z tego.